Hejo, hejo widzowie, to ja, oj, jestem Julisanek, to mój pierwszy film. Tutaj ten. W tej grze chodzi o to, żeby mieć jak najwięcej slime'ów. Tutaj możemy już nowego kupić. I chyba, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. O! A, dobra, czyli będziemy łączyć slajmy. Czyli takie trzy takie zielone, to jeden taki niebieski. Dobra. Czekajcie, bo nie do końca to jest zrozumiałe, ale tutaj już biorę sobie ten. W ogóle jest ze mną Emilka, to ten.
Cześć!
No, tutaj jesteśmy.
Gdzie jesteś, Julek? Idę do ciebie.
A, nie wiem, gdzieś jest, może tutaj.
A ja chcę pójść do
Ech.
Idę do ciebie. Że włączę sobie speeda.
Ej, właśnie, to jest speed.
Ui, biegnę szybciej!
Czy za ile jest ten speed? Nie wiem.
Ale go się nie kupuje.
A, czyli muszę mieć shifta, żeby sprintować, dobra.
Widzę cię!
A gdzie ty jesteś?
O, biegnę, widzisz, tak tata skacze, tak?
A tam, no siema.
Ui. O, a wiesz co? Ja mam trzy zielone już, nie? Wiesz?
A ja mam dwa niebieskie i dwa zielone. Tak?
Tak, widzę się.
Nie wiem, naprawdę nie pamiętam już, jak to się liczyło.
Masz dwa niebieskie.
Czy te kolory.
A ja wracam, a chodź do mnie.
<gasps> Ole, czyli mieliśmy jakby trzy niebieskie i powstał nam taki. W ogóle to jest w ogóle tabela, my mamy
Chodź do mnie. Chodź do mnie, Julcio.
Do ciebie nie, ja tutaj wolę u siebie póki co ten.
Łe, a nie chcesz zobaczyć? Ja mam glut.
Ile daje taki jeden glutek? O, nie, musimy co najmniej jeszcze takiego jednego maluszka dać, jejku. Mówić nie umiem. Tak. Dobrze.
Hej, bekon. A wiesz co? Jeden bekon ma już dwa...
Ej, 90, dobra, i nice.
Julek, patrz. Jeden bekon ma dwa Pomarańczowo-żółte i jeden niebieski, i jeden zielony.
A, to dużo.
Obok mnie bacon ma tak.
Jak coś, widzowie, jakby było mnie źle słychać, to mam katar. Czyli nie katar, tylko tak zatkany nos, no.
Naprawdę. Naprawdę mi bracio ma
I dobra, czy ten hajs będzie szybciej lecieć naprawdę? To trochę tak, przyznam, długo idzie. Albo to... Błagam, jak ja głupi byłem. Ja muszę to sobie kupować. Dobra. Będzie już więcej na sekundę leciało. O! No.
Ja chcę mieć jeszcze wyjście, halo, co tu się dzieje?
A ty zbierasz jak najwyższe, czy jak najlepsze?
Ej, Julek, pójdź za swój domek, pójdź za swój domek. Pójdź, ja znalazłam jakiś tam...
O nie.
Tak!
A no? I tu można coś kupować.
Tak, ja to znalazłam. Może to są kolejne beczki?
Nie, nie beczki. To jest plus 25 slime'ów. A czekajcie. Jest tutaj hajs za Robuxy? Ej, zobaczyłbym.
Chyba jest.
Double coin, ten, autocollect, nie ma.
O, jak dużo ich jest.
Ale mogę kupić...
Trzeba mieć strasznie dużo pieniędzy. A wiecie co? Ja gram na komputerze.
Tak. Milka gra na komputerze, przeciętnie chyba będzie grać na tablecie, ale akurat tak się
Ale nie, ja gram na laptopie, naprawdę.
No, na laptopie, no.
Tak, na laptopie.
I widzowie, opłaca się to kupić? Nie, no kupujemy.
A ja też będę chciała mieć kanał na YouTubie i będę się nazywała Dinuś.
No, będziecie mogli ją zasubować.
Proszę, zasubskrybuj.
No, niestety jeszcze trochę trzeba na to czekać.
Ale jeszcze trzeba trochę, bo na razie mam 7 lat. Idę do brata mojego.
No. To jest moja siostra, jakbyście pytali, tak, no.
Idę do mojego brata.
Ech, dobra. Ej, zbieram 800 od razu, nie?
Nie ma tu Julcia. Tam jest Jul... A nie, to nie Julcia.
I stuwa, i nie, to...
Widzę cię, biegnę do ciebie.
Stuwa. Nie, nie ma co tego kupować. Lepiej, żebyśmy mieli tego jak najwięcej.
A wiesz co? Ten bacon ma tak tego i tu tego, o tego cukier, tego masz Pierwszego, on ma tu dwa obok siebie i ma tu jednego niebieskiego, a tu jednego zielonego.
Aha. Okej. No dobra.
A ci jeszcze nic nie leci.
Nie, bo mi jakby, ty jakby tego nie widzisz, że mi leci.
A ja nie widzę też tego, twoich pieniążków i nawet tego z tyłu nie widzę u ciebie. Nic u ciebie nie widzę.
Ej, nie wiem, po co się to za Robuxy kupować? Czy slajmy? Bo wiecie, nie bardzo.
Chodź do mnie, chodź do mnie. A czekaj, pokaż widzom mojego skina, jak skąd ja mam takie arbuzy, one były za darmo. I ten piesio na koszulce też był za darmo.
Aha, no tutaj.
A ten, czemu ty nie masz koszulki? Halo?
No.
Patrz, czekaj. Patrz, Julek, patrz. Ty nie masz koszulki u mnie.
Siebie. Nie wiem, u mnie jest jakoś. Za 5 Robuxów, tak wiem. To mało.
Lecę do siebie.
Tutaj ten kupujemy. Tutaj kupujemy od razu to. I chyba będziemy mogli już za chwilę to kupić. Ej, serio. Ja nie mogę normalnie. Normalnie.
Siema, bekon. I moje, nie, jeszcze nie moje. I moje pole.
Dobra, zbieram, zbieram tu i... Czy już będzie mnie stać? Tak. I od razu plus 5 slime'ów. Robimy.
Mam już dużo.
Trzeba będzie jeszcze jeden slime. I będzie dobrze. Weźcie tutaj już. Musimy tego troszkę pozbierać.
Mam jeszcze jeden zielony. <gasps> Mam jeden ognisty, ale super.
Ognisty czy ten taki?
Ten o ten pomarańczowo-żółty. A ja mogę na niego ognisty?
A. Znaczy ognisty będzie inny jakby.
No wiem, no bo będzie miał płomienie nad sobą.
No ale tak. No dobra, możesz w sumie mówić, póki jeszcze go nie mamy ognistego. To na razie tak możesz mówić. Ej nie, czekajcie. A, jeszcze jeden, dobra. Ej, jeszcze jeden taki slime by się przydał.
O halo!
Przydałoby się, żeby to było jak największe.
Chcę to kupić? Halo, czemu mi to... A, już działa.
Czy opłaca się to kupić? Prawda. Chyba, wiecie, Chyba raczej nie. Ja tego nie będę kupować. Bo i tak bym od razu to wydał, nie? I tyle by było z tego. Dobra, robimy tutaj tak. Dobra.
Jest.
Jeszcze będzie nam potrzebny jeden taki. A tu jest plus 5 za 1000.
Czekajcie, chcę coś wam powiedzieć. Czy wy znacie Cebulsona?
A, to taki gość.
Cebulę.
Tak, cebulę, no.
No bo on się tak nazywa na YouTube. Wpiszcie Cebulson i wtedy wam się wyświetli.
Dokładnie.
Dobrze.
Dobrze.
<laughs> Dobra, ładnie.
Nie, no ja tego nie kupuję, takiego pojedynczego. Bo się nie opłaca, nie?
Może jeszcze.
Bo to...
Mam niebieskiego!
Tego nie będę kupować, bo to już i tak szybko idzie. Ja bym chciał, żeby to szło jak najfajniej. Już potrzebny nam jest tylko jeden taki ognisty i będzie dobrze. Już bardziej tego kupować się nie opłaca, tego tutaj, tego tu. Bo to... Jak za szybko, to też nie będzie aż tak fajnie. Chyba już 800, ej, trochę mało tego. Tutaj jeden, tutaj. Nie, nie. Niechcący w to weszłem, serio.
Ale w co?
No, w to robienie, nie? Dobrze. Jeden, drugi.
A jest tu parkour czy nie?
Parkour? A ja wiem, możesz zobaczyć.
Ale ja widziałam, że nie ma.
No tak nie ma, to nie ma.
Ale fajnie.
O nie, no błagam, wydałem na jednego slajma. No to...
Ale Robuxy?
Nie, tutaj ten. Ej, w sumie... Ej, widzowie, będziemy mieć dwa niebieskie dzięki temu, nie? Ale to też jest droższe.
Jak Robuxy wydasz.
Robuxy? Naprawdę?
Bo cebula wydawał Robuxy.
Dobra, tak. Mogę wydać, jak chcecie.
Bo cebula. Bo mój brat ma też.
Tak. Wydałem, dostałem 3.
Ale nie mam Robuxów niestety. Szkoda, że nie mam Robuxów.
Dobra, już chyba więcej nie wydam, wiecie? Bo te Robuxy to trochę takie...
<laughs> A wydałeś?
Wykorzystałbym na coś lepszego.
A wydałeś Robuxy?
No, zobacz, ile dostałem tych slajmików.
O. Proszę.
Ale zafokać, bo nie wiem, czy nie nagrywacie.
No, nagrywam.
A nic.
Dobra, tak.
A to nic, a to nikt nie ma. <laughs>
Dobra. I widzę, że już prawie to... Błagam, czy naprawdę jak kupiłem to za Robuxy, to się znowu podwyższyło? Nie no.
Pokaż.
Ciągle się cena tutaj zwiększa, nie?
A ja nie mam tak dużo jak ty.
Bo ja kupiłem za Robuxy sobie 3, nie? Kumasz. I od razu 5. I cyk, dobra, mamy fioletowego.
No, a ja nie będę miała fioletowego. Łe.
To no tak, fioletowy, dobra. Ej, 108 do 1 fioletowy. Ej, dobrze. Nie, teraz idzie dobrze, idzie dobrze. Już tutaj. W sumie mogłem to jeszcze drugie skupić, ale czy to się opłaca? A, póki co nie. Na razie nie.
Kupiłam kolejnego slajma, a chcę połączyć je. To jest niesprawiedliwe.
Może masz za mało jeszcze.
Ale ja mam tylko jeden ten żółty, ten ognisty.
Jeden ognisty, dwa niebieskie i dwa te zielone. Jak coś to ja mogę patrzeć, co ona tam robi.
Tak, ja mam takie. I to.
Czy opłaca się to już kupować? Może takie 3 bym do tego kupił, bo to tak też, żeby nie szło za wolno już.
Dawaj.
Dobra. Tutaj idziemy już. Ten. Tu kupujemy.
Mam już te dwa ogniste.
Dwa ogniste.
Mam dwa te żółto-pomarańczowe.
No, czyli pomarańczowe, bo one jakby się nazywają pomarańczowe, nie?
Tak, a ja mam dwa, aż dwa. Połączyłam moje i teraz muszę dwa.
Dobra, nie. Nie mogę, widzowie.
To jest lepszy, ja czy ty?
Czy opłaca się? Nie wiem.
A ja jestem na...
Ale mnie to skusiło.
A wiecie, że mój brat... Ten... Że już...
Nie wiem, czemu wydałem te Robuxy kolejne.
Nie.
I to 79 już, ej.
Mi chodzi o to, że mój brat ma nowy.
Przecznika.
A co?
A nie mogę?
Nie.
Właśnie, że mogę.
Dobrze, tu kolejne kuleczki i dużo ich. Nie chciałbym od razu wszystkich slime'ów się pozbywać, nie?
Ja napiszę coś.
W końcu wydałem te robuxy po coś.
Julek, ja coś napiszę. Dobra, napiszemy.
Kolejne plus 5. Ej, dobra.
I?
Opłacało się nawet.
Jak dużo tych i. O nie, ja napisałam i.
Dobra, nie. Nie mogę. Prawda?
I.
Tylko tyle.
I. I.
Prawda?
I.
Zawiodłem się.
Au,
Nie mogę, naprawdę, widzowie.
Cicho panel.
Co tu się dzieje?
Czemu ty masz ten fioletowy, ten jeden to, ognisty i dwa te i jeden zielony.
Bo mam.
<laughs> A ja mam tylko te dwa pomarańczowe.
Ej. Nie wiem, czy to się opłacało, naprawdę.
Jeszcze nie będę ci kupować, ty slajmie.
Ojejku.
Ty zbyt.
Czy to się opłacało kupić te, czy wydać te robuxy, nie? Kupiłem jakby 13 slime'ów za robuxy i wydałem... Nie, naprawdę.
Czemu? Oh my God.
Już mam dzisiaj dość tej matematyki. Już jest za dużo.
Julek, żeby miałam kolejnego slajma, to muszę mieć 300. 300.
Aha, 300? Serio? Tylko 300?
Tak. A ja mam 3 0.
Ej, czekajcie. Zobaczmy, czy to też się tutaj wzrasta. Ej, tak, 20 slime'ów 30 tysięcy.
Ta, ta,
Kurczę.
ta.
Nie, już nie zamierzam więcej wydać. Już tak wydałem może i ponad 100 nawet robuxów na to. Nie wiem, czy to się opłacało, serio.
A teraz, żeby kupiłam kolejnego slajma, to muszę mieć 3, 1, 5.
Właściwie chyba wiecie co, widzowie? Ej, co dziwne, nie powiedziałem, żebyście zostawili suba, łapkę w górę i tak dalej, nie? No.
Podusia, czy wy widzicie mojego brata Podusia?
Nie, ale mi się przyda, żeby mi było wygodniej. Dobrze.
A oni widzą tą podusię?
Nie. Nie widzę.
Widzą tylko ten ekran?
Dobrze, dobrze. Uuu, dobrze. Ej, dlaczego ja ciągle mówię dobrze? Ale nie.
A ja nie do.
Już?
Już... Nie. No, idzie na...
O nie.
Nice idzie.
Czemu ja kupiłam kolejnego slajma? A miałam tak dużo pieniążków.
Jak miałeś dużo pieniążków i kupiłaś slajma, to się opłacało, bo będziesz jeszcze więcej zarabiać.
Naprawdę?
O!
Kupiłam kolejnego zielonego. Aaa! Bo można tylko kupować zielone.
No, niestety, tylko zielone można kupować.
Ale tworzy się z tych zielonych. Niebieski, ten pomarańczowy, ten fioletowy, którego mój brat ma i jeszcze jakiś. Jeszcze więcej.
Aha. Aj, no. I znowu coś kupiłem.
Czemu? Ale za Robuxy?
No nie. O! Dobrze.
Jak ty dużo masz ich te slajmów. Może już złącz, już złącz. Julek, już złącz.
Dobra. Ej, przydało się, przydało się. Jeszcze tak...
Super, że ci pomogłam, prawda?
Jeszcze kupię jednego małego slajmika.
Ale skąd ty masz małe slajmy?
Znaczy te zwykłe, nie?
A, mówisz na nie małe?
Te zielone. No nie wiem, no. Tak mi się powiedziało. No, przyznam, dużo już zarabiam.
Miałam kolejnego slajma. Ja chcę jeszcze więcej tych slajmów.
Im więcej slime'ów, tym lepiej. Bo można lepiej zarabiać, nie?
Chcę jeszcze slajmów, ja chcę jeszcze... No nie, ja nie chcę kupować nic za Robuxy, bo w ogóle nie mam Robuxów.
Prawie mam... No nie, nie masz Robuxów, ale ja mam.
A ja nie.
I to dużo mam.
A ja nie mam w ogóle.
Nie no, może nie aż tak dużo, ale no trochę ich mam.
A ile masz ty gość?
No 1300, kiedy...
300? Ale nie, Robuxów.
No mam 1355, no.
Naprawdę tak dużo Robuxów?
No. Znaczy 3355 tysięcy Robuxów.
Stać.
No nie wiem, naprawdę.
Ja pieniążki. Skąd ja zarabiam pieniążki, Julek?
No przez te slajmy, przecież wiesz, nie?
O? A jak?
Ej, zbieram... Ja będę zbierać tylko na te jakby razy 5 plus 5 slime'ów, tak. Tak łatwiej powiedzieć.
O, mi się zlagowała gra.
Jak ci się gra zlagowała?
To mi się nie ruszają pieniądze.
Pieniążki ci się nie ruszają?
Patrz! Zebrałem Mi się nie.
No bo musisz je jakby nie? Musisz je tu wsadzić, co nie?
Gdzie?
No do tego niebieskiego, nie?
Ale zamiast tego dostaję to co?
Co dostajesz?
Nie wiem, jak dostaję te pieniążki. Ja nie dostaję w ogóle.
No nie wiem, nie wiem.
Ci działa wszystko?
Dobra.
Nie.
Kolejne.
No nie działa mi.
I? To wyjdź jeszcze raz wejdź. To zawsze działa.
Ale wtedy nie będę mogła do ciebie.
Będziesz mogła.
Ale napiszę tylko Julek jest najlepszy. Co, nie mogę?
Możesz, możesz.
Albo napiszę tu, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję. Albo
Tak, no. A najbardziej to mi na sobie zależy. A najbardziej mi zależy nad tym, żebyście mnie po prostu oglądali.
S, U,
Chociaż
B. Napisałam sub. Sub. Jeszcze nie, bo muszę jeszcze.
Czyli samo i. Ja widzę, jakbyście pytali, to ja mam zawsze włączony ten czat, bo tam
Ale nie, ja wcześniej napisałam i chciałam napisać Julek. Ale mi się napisało i. Same i. I musiałam to wysłać.
dużo tego już mamy, nie?
Dobra. Sub.
Ej, zbierzmy od razu kolejne 5 slime'ów i dopiero później to mieszamy.
I. U.
Bo te nawet małe slajmy też się przydają, nie?
Nie no, i L.
Dobra.
Julek, widzisz, co ja napisałam?
No. Gdzie? Samo J na razie.
Nie, tego nie napisałam wcześniej, to napisałam. Znów mi się nie udało.
Nic nie napisałaś.
No nie, no bo mi się nie udało, no bo
Nie no.
nacisnęłam Enter.
Znowu coś popsułem, nie?
S,
Jak zwykle.
B, sub, I,
Stawcie subika, lajkika.
I, U, L, E, K. Sub i Julek. Sam sub Julek.
O.
Czekaj. Jeszcze nie.
Gdzie niby?
Czekaj. 3, 2, 1, Enter.
No i?
Działa mi, zlogowałam
A, to wyjdź jeszcze raz weź, no tak jak mówiłem, nie?
Papa Gro, do widzenia.
Albo nie. Miejmy jak najwięcej slime'ów.
Ale ja nie mam tej gry, muszę dołączyć do ciebie.
Znaczy ja chcę mieć jak najwięcej slime'ów, nie? Tych zielonych. A może i się nie opłaca?
Julek, czy mam do ciebie dołączyć, czy wejść do Brookhaven?
Dobra. Nie no, dobra.
No dobra.
Ej, nie gadać, no naprawdę? Tylko jeden taki dostałem?
No, co się stało? No,
Coś.
przestańcie! Join. Join!
No, nie to klikasz pewnie.
Klikam join.
No nie, nie to, bo to trzeba kliknąć. Ty. Oj.
Nic nie trzeba.
Ma? O kurczę. Widzowie.
Nie wiem, czy jest... O, jestem.
Mówiłem, że mam katar, nie? Ej. Tak.
Dlatego jestem
Chwileczkę poczekamy.
na łóżku Julka.
I kiedy zdobędziemy jakby... Ojejku. Kiedy zdobędziemy tego tu, Klimason, nie? Czekajcie, czy to jest Klimason? I nie, w końcu nie wiem już. Nie, no to jest fioletowy, nie? No dobrze, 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 dobrze. Ojejku. Aś ten mikrofon. O, dobra. Jeden taki, cyk, cyk, pyk i kolejny. Czekamy na hajs. Już podczas czekania na hajs lepiej chyba, żebym zbierał dalej. Bo w końcu po co marnować czas na czekanie? Nie. Nie mogę. Dobra, już. Ach, kupiłem, bo pomyśleć, że jeszcze trzeba ich bilion kolejnych kupić, żeby mieć tego. Chyba nie. Widzowie, ja na razie tutaj kończę już. Już tutaj. Albo Kupię jeszcze tak, żebym miała. Ej, nie, czekajcie. Już to nie jest wcale aż takie trudne. Chociaż nie, jeszcze pomyśleć, że muszę mieć jeszcze trzy takie. Jeszcze jednego tego. Kurczę. No to kiedy będziemy mieć dwa te, to może skończę. Bo to takie spoko gierka, nie? Dobra, kupiłem to. Jeszcze takie. Jeszcze dwa takie. No, no, dobrze. Już został mi tylko jeden zielony. To już łatwo. Ale one są takie słodziutkie, jak tak plik. Fajna animacja taka. Dobra, cyk. Pyk, myk. A ja się z wami żegnam. Chociaż... Dobra, żegnam się.